Dzisiaj dwa live'y. Pierwszy live dosyć krótki. Chciałam Wam powiedzieć, co mówi tutaj w swoim wywiadzie z doktorem Axe, Dave Asprey, ok, po lewej jest doktor Axe. Bardzo lubię doktora Axe, dlatego że on ma bardzo dobre, mm, bardzo dobre strony internetowe, gdzie dużo można się dowiedzieć na temat poszczególnych chorób, poszczególnych symptomów i tak dalej, dlatego że on ma to y, zgrupowane w ten sposób, że w jaki sposób medycyna normalna się zajmuje jakimiś schorzeniami, chorobami, symptomami i jak można holistycznie, metodami naturalnymi podejść do niektórych chorób, symptomów i schorzeń. W tym e, wywiadzie, który tutaj, wywiad czy rozmowa, prawda, między Dave Asprey from, e, z Upgrade Labs, oczywiście bardzo znany biohacker, e, rozmawia tutaj z doktorem Axe. I e, doktor Axe się pyta go, to jest bardzo krótkie wideo i zaraz po tym wideo będziemy mm, e, mieć następny live, który będzie drugą częścią Sally Norton y, o, na temat jej książki pod tytułem Toksyczne, zdrowe jedzenie. To będzie trochę dłuższe. Ale teraz krótko chciałam Wam przekazać. Y, Doktor Axe tutaj pyta się Dave Asprey, właściwie co było najważniejsze w przeciągu ostatnich kilku lat dla Dave'a Asprey, yy, dlatego że on już od dwudziestu lat ma ten biohacking movement cały, on jest ojcem biohacking, ok? I yy, zobaczymy, co było dla niego taką najważniejszą jakby yy, rzeczą, którą odkrył na temat tego wszystkiego, co jest najważniejsze dla nas i to są te minerały, ok? Najważniejsze są minerały i tutaj będą polskie napisy i zobaczmy króciutko, co on na ten temat powie.
You consider to be some of the other game-changing therapies that you've really seen great results with yourself and with others um, that, that you've been using over the past few years?
One of the things that's been most important for me uh, has been really going deep on the very foundations. Now, mitochondria have been at the core of biohacking forever.
Nie Minderandia, tylko on mówi o mitochondriach, że mitochondria źle było przetłumaczone. Jestem tutaj po to, żeby e, monitorować, w jaki sposób jest tłumaczone. Mitochondria zawsze stanowały, stanowiły rdzeń, podstawę, podstawę biohacking, podstawę naszego zdrowia, podstawę produkcji energii, prawda?
Wrote my big book on the brain, which is called um, Headstrong. Uh, and it's about mitochondria and how these things are environmental
On napisał książkę pod tytułem Headstrong na temat mitochondriów. On napisał wiele książek, prawda, Dave Asprey.
sensors and manufacturing plants and power plants and all this stuff.
Mam nadzieję, że go znacie.
But I want to formulate, you know, sexy nootropics that make your brain work better and all sorts of herbal cool things. But the reality is that the most boring supplements are some of the ones that make the biggest difference. So I've focused on minerals, on broad spectrum minerals and trace minerals. And one of the reasons I'm as lean as I am now is I got my mineral balance right. And I focus on
Ta równowaga minerałów jest bardzo ważna dla nas. To jest na temat, to jest związane z tą książką Sally Norton, z tym, co ona mówi na temat szczawianów, z tym, co ona mówi na temat y, zdrowych produktów, które ograbiają ciebie z minerałów. Jeżeli jesz szpinak, jesz jarmuż, jesz szczawiany i inne, lektyny na przykład, ok? Te produkty, nie wszystkie produkty roślinne są zdrowe, ok? I y, ona tutaj będzie w tym następnym moim live'ie mówiła y, na ten temat, dlaczego właściwie nie jest to wdrożone do nauki, nie jest to wdrożone do, jaka była historia troszeczkę tego właśnie, y, dlaczego to zostało zapomniane. Ale tak naprawdę minerały, szczególnie minerały śladowe, są bardzo ważne dla naszego organizmu, więc tutaj to wszystko jest na temat, na który teraz ostatnio rozmawiamy.
uh, this a lot in my newest book called Smarter, Not Harder, uh, where like, look, it doesn't matter if you exercise right. If you're lacking minerals, lacking animal protein, you will not get the results because your body can't change. Since
Niestety, bez, jeżeli jest brak minerałów, to niestety w twoim organizmie nie zajdą pewne ważne procesy.
most food is depleted of minerals, and since all these plant-based whatever foods oftentimes deplete minerals, this is an epidemic of people that causes systemic lack of resilience. So I usually recommend that people go to vitamin Dake, vitamin D A K E dot com. And the, I tell you about, here's the four fat-soluble vitamins, and here's all the minerals, 'cause it's the fat-soluble vitamins that tell the minerals where to go. If you just get those,
Okej, więc witaminy rozpuszczalne w tłuszczach są bardzo ważne, dlatego że te witaminy, można by powiedzieć, mówią minerałom, gdzie te minerały mają iść, prawda? Więc witamina D mówi wapniowi, gdzie on ma iść, to, to wiemy, prawda? D, E, K i A. Te witaminy są bardzo ważne, żeby mieć, żeby nie mieć yy, niedoboru tych witamin. Okay? To są witaminy rozpuszczalne w tłuszczach. A poza tym, żeby mieć minerały. I te witaminy wtedy tym minerałom mówią, gdzie one mają iść, prawda? Gdzie mają się udać.
you can load up on, <clears throat> you know, bone broth protein. You can load up on, you know, whatever your, your, your typical diet is. Uh, but it, if you're lacking those and you're spending money on other things that are more esoteric, It's the foundation that matters. So for me, going back to the basics has made a huge difference. And it turns out I was not paying attention to the minerals that just aren't sexy, like manganese. How many people talk about manganese or even copper,
Tak, e, naprawdę mm, nie mówimy dużo o manganie albo na przykład o miedzi, prawda? Nie mówi się dużo o tych minerałach.
right? Like that. So when you get that right and you look at that, um, the other thing I've done is I've incorporated that in my daily practice through Danger Coffee. Uh, Danger Coffee is my new coffee brand.
On, y, oczywiście Dave Asprey utworzył tak zwaną Danger Coffee, ona tak się nazywa, to jest kawa, bardzo dobra kawa, która jest y, dobrego pochodzenia, bez mold, bez pleśni, prawda, bo niektóre kawy mają pleśń, więc to jest bardzo ważne i trzeba wiedzieć, w jaki sposób zobaczyć, czy twoja kawa ma pleśń, czy nie. I dodał do tej kawy minerały. I teraz jak codziennie pijesz tą kawę, no to masz tą podaż minerałów, prawda? To się nazywa Danger Coffee, on tutaj o tym mówi. E, Ja uważam, że bardzo dobrą rzeczą, którą zrobiło na przykład Global Healing, jest dodanie minerałów śladowych do każdego prawie suplementu. Jak wejdziecie na przykład na Global Healing, na detox polska kropka p l albo Global Healing w Stanach, prawda, i zobaczycie, e, jakie są e, składniki, to składniki prawie każdej, każdego suplementu, to jest witamina B dwanaście, mają na dole napisane Ormus Supercharged Minerals, ok? Teraz jak bierzesz te suplementy, to cały czas bierzesz śladowe ilości, i, i minerały śladowe, ok? Minerały śladowe to są takie, które, o, okej, już, które y, oczywiście w naszym organizmie są w śladowych ilościach, prawda? I y, ja uważam, że to jest bardzo dobra rzecz. Także dalej teraz zobaczymy, co jeszcze chwileczkę mówi na ten temat um, Dave Asprey tutaj.
I'm no longer with Bulletproof. And it's called Danger because who knows what you might do. <laughs> It's, you might ask that girl out.
<laughs> On się śmieje z tej nazwy Danger Coffee.
You might get a raise. You might lose a hundred pounds. I don't know. It might be dangerous, but it also might be powerful. So I, I just want people to get their minerals back so that they can perform at the level to do what they're here to do. And Danger Coffee's got the electrolytes in it as well.
On chce, żeby ludzie ma, mieli dobre ilości minerałów, żeby mogli żyć na tym poziomie, na jakim mają żyć.
Tastes like the world's best coffee. It's amazing. But it's that extra feeling you get from minerals and electrolytes that really does change, uh, how your brain feels when you drink it. So for me, those have been major changes. Um, you know, the other biohacks, I've literally tried every biohack on the planet, including gene therapy recently. But the most important thing to do is start with the basics. Get enough animal protein in your diet. Don't eat impossible burgers or some kind of nonsense like that. And, uh, <laughs> and you know, do the things that you're supposed to do, like go outside in the morning and see some sunshine. Go to sleep when it's dark. Uh, don't drink alcohol. I know you're gonna hate me for saying that. Yes, my name's Dave Asprey. You can unfollow me now. Uh, but I like alcohol too.
<laughs>
I just drink it once a year if it's really, really good and older than me, because every drink, even that one little drink, it's just, it makes you older. It makes you a less nice person the next day. So, uh, even if you can handle it, it's taking it out. So I don't do that anymore. Uh, not that I was ever much of a drinker, uh, but even twice a month, I won't do that because the reason I'm here is not that. It's, it's something bigger and more important.
Yeah. You know, go, go, going back to your point with the minerals, you know, I, I think that this is, um, you know, I, I, I think if somebody really thinks about it, and if somebody's looked at some of the research on soil depletion today and the amount of nutrients in our, in our foods, I mean, you're gonna see,
Tak, nawet jak jesz bardzo dużo yy, jakichkolwiek pokarmów, ok? Czy to są pokarmy na przykład roślinne, no to nie ma w naszej ziemi w tym momencie, w glebie, dostatecznej ilości minerałów, okay? Więc w tych roślinach nie ma. Yy, też jak jesz zwierzęce produkty, nie ma tam dostatecznej ilości minerałów, dlatego że te zwierzęta zjadają rośliny, niektóre z nich, prawda, większość. Także to jest problem.
you, you'd mentioned those fat-soluble vitamins. And I remember when I was, when I started working with a lot of kids, when I first, when I opened, I had a practice for five, six years I ran in Nashville. And one of the things I stumbled upon was a lot of children on the autism spectrum and how depleted they were in fat-soluble vitamins. In fact, from what I saw on in children, it was the, the things that they were the most depleted in, at least according to the recommended daily intake. And so that was really surprising and, of course, really important. But to your point on minerals, if our soil is continually being depleted as it has been, you know, what, whether it's, you know, manganese or boron or chromium or all, you know, so many of these different minerals in, you know, macro and, and, and trace minerals, you know, these are things that we're really can be really, really deficient in. And I think there's also this fallacy that, hey, hydration is drinking water versus <laughs> no, it's not just water.
Tak, o tym już tłumaczyłam bardzo wielu osobom i w bardzo wielu moich filmach, że nawadnianie to nie jest woda. Jak pijesz samą wodę, jak pijesz dużo tej wody, to wtedy te minerały y, niestety wydalają się z twojego organizmu z moczem. Nawodnienie to jest przede wszystkim minerały śladowe i elektro-, i elektrolity w komórce, które będą ściągać wodę do komórki, ok? Więc dlatego jest bardzo ważne, żeby mieć minerały i pić wodę. Woda bez minerałów jest absolutnie bzdurną rzeczą. I to muszą być minerały, które się absorbują u ciebie, ok? Czyli najlepiej minerały na bazie roślin, z roślin. Minerały organiczne, nie minerały nieorganiczne.
It's water plus electrolytes. And so obviously we can get some of that from fruits and vegetables, but there our soil is depleted.
Elektrolity.
That's a, that's, that's a reality.
Yeah. You're, you're not getting electrolytes from fruits and vegetables.
On mówi, że nie można elektrolitów z owoców i warzyw, warzyw dostać.
Um, the people who say that are full of crap.
You might get sugar in fruit juice, and sugar will cause the body to absorb water more quickly. That's why you can spend a lot of money on a packet of sugar that says it's electrolyte, because you know, liquid I V is mostly a packet of sugar. You could also drink Coca-Cola, which is more hydrating than water. It's just a bad idea to drink it for obvious reasons. So what do you wanna do? Well, you should drink electrolytes in water. I do not drink water without electrolytes. I just don't do it. It's dumb. It actually harms your health. If my water is not as salty or as electrolyte dense, uh, as my cells, then why would I drink it? Because it's going to remove minerals from my cells and I'm just going to pee it out. And the change
To jest bardzo ważne, co on powiedział i na tym chyba skończymy to krótkie wideo, że jeżeli pijesz wodę, która ma mniejsze zagęszczenie minerałów niż twoje komórki, no to oczywiście na zasadzie, no, o której się uczyliśmy w szkole już bardzo dawno, prawda, ta sól przejdzie z bardziej zagęszczonej soli do mniej zagęszczonej, bo zawsze tak się dzieje. Więc jeżeli ty masz dużo wody, która nie ma elektrolitów, ona wyjmie elektrolity z twoich komórek, ok? Więc musisz co najmniej mieć wodę tak gęstą w elektrolity, jak twoja komórka, ok? Albo więcej, żeby ona pobrała. Dziękuję i do następnego dzisiaj.